Top dziesięć porzuconych miejsc, do których lepiej nie wchodzić. Dziesiąte. Detroit w U S A. Opuszczone fabryki kryją nie tylko ruiny, ale też toksyczny azbest, chemikalia i ludzi, którzy nie lubią intruzów. Tu największym zagrożeniem nie zawsze są budynki. Dziewiąte. Kayakoy w Turcji. W kamiennych domach zadomowiły się jadowite żmije i skorpiony. Podczas upałów kryją się w szczelinach i atakują błyskawicznie. Ósme. Ross Island w Indiach. Kiedyś tętniła życiem, teraz została w całości przejęta przez naturę. Korzenie drzew przebijają ściany i tworzą naturalne pułapki. Na wyspie spotkasz też trujące rośliny i dzikie zwierzęta. Siódme. Bodie w Kalifornii. Dawne miasto poszukiwaczy złota jest skażone arsenowym pyłem. Wystarczy wejść do jednego z budynków i możesz wdychać toksyczne drobiny. Szóste. Houtouwan w Chinach. Cała wioska zarosła bluszczem, który maskuje ukryte studnie i zapadnięcia. Pod zielenią kryją się dziury głębokie na kilka metrów. Piąte. Humberstone i Santa Laura w Chile. Dawne zakłady przemysłowe pełne są metali ciężkich, rdzy i chemikaliów. W wielu halach stężenie toksyn nadal przekracza normy. Czwarte. Mojnak w Uzbekistanie. Dno wyschniętego Aralu to pustynia trującego pyłu, mieszanki soli i toksyn, które potrafią uszkodzić płuca w kilka minut. Trzecie. Craco we Włoszech. To miasto stoi na niestabilnym gruncie, dlatego ludność musiała zostać ewakuowana. Osuwiska nadal się zdarzają i potrafią otwierać ziemię tuż pod stopami. Drugie. Hashima Island w Japonii. Kiedyś przemysłowa wyspa kopalnia. Betonowa wyspa skrywa zapadnięte tunele i szybkie wiatry, które potrafią zepchnąć człowieka z krawędzi. Pierwsze. Prypeć w strefie Czarnobyla. Najgroźniejszy jest radioaktywny pył unoszący się wewnątrz budynków. W niektórych miejscach licznik Geigera bije na alarm już przy wejściu. Jeśli chcesz więcej takich mrocznych ciekawostek, zaobserwuj nasz kanał.